Dzisiaj ulicami wielu miast w całej Polsce przemaszerowały orszaki Trzech Króli. Barwne i rozśpiewane korowody stworzyli również mieszkańcy Tarnobrzega. Po dwóch latach przerwy tradycja orszaków powróciła. szóstego stycznia w święto Trzech Króli znów mieszkańcy Tarnobrzega zbudowali orszaki, które wyszły ze wszystkich tarnobrzeskich parafii. Główne spotkanie miało miejsce na placu Bartosza Głowackiego, gdzie mieszkańcy oddali się radosnemu świętowaniu poprzez modlitwę i kolędowanie.
Dzisiaj na, w naszej przestrzeni miejskiej wszyscy razem spotkaliśmy się w korowodach świątecznych, wędrując ze wszystkich tarnobrzeskich parafii, chcąc oddać hołd narodzonemu, to po pierwsze, a po drugie, by razem wspólnie świętować przy jakże pięknych polskich kolendach.
To jest istota tego święta, bo cieszymy się wszyscy, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, że mamy to światło wiary, że możemy wspólnie wędrować przez tą ziemię i wszyscy zdążać też do tej Ojczyzny Niebieskiej.
Hasło przewodnie tegorocznego spotkania brzmiało: Niechaj prowadzi nas gwiazda.
Ten rok to rok Kopernika, ten rok to także rok żywej szopki. osiemset lat temu święty Franciszek we Włoszech utworzył po raz pierwszy żywą szopkę. No i jakże nie mogłoby zabraknąć żywej szopki w naszym mieście. Też mamy żywą szopkę.
Święto Trzech Króli jest jednym z najważniejszych świąt obchodzonych przez Kościół katolicki.
Najstarsze święto w Kościele i święto, które nam przypomina o tym, że Jezus objawił się wszystkim narodom świata, nie tylko wybranym, ale właśnie wszystkim narodom tego świata. Trzej mędrcy są właśnie symbolem tych wszystkich narodów całego świata.
Na placu Bartosza Głowackiego można było obejrzeć jasełka przygotowane przez uczniów Szkoły Katolickiej w Tarnobrzegu, a także posłuchać kolęd i pastorałek w ich wykonaniu.
Także wspólnie razem.
Jezusowi w obłoku, w obłoku, Józef Maria stoją przy boku, przy boku. Hejże i dyna, dyna, narodził się Bóg Syna, Betlejem, Betlejem. Hejże i dyna, dyna, narodził się Bóg Syna, Betlejem, Betlejem.
Obchody Święta Trzech Króli tradycyjnie były również okazją do tego, aby pomóc. Na cele charytatywne zbierali między innymi przedstawiciele Akcji Katolickiej oraz Stowarzyszenia Dolina Smaku, którego członkowie od jedenastu lat przygotowują szczodraki, czyli bułeczki szczęścia.
jedenaście lat to bardzo dużo. Upiekliśmy w zasadzie ponad już chyba jedenaście i pół tysiąca bułeczek szczęścia. Zebraliśmy też ogrom pieniędzy. Te wszystkie pieniądze zawsze co roku przeznaczamy na, lecz-, na rehabilitację i leczenie Piotra i Karola Rzepeckich. No i mamy nadzieję, że w tym roku ta kwota też będzie znaczna i przeznaczymy ją na leczenie. Wczoraj upiekliśmy bardzo dużo szczodraków. Było ich około półtora tysiąca, dokładnej liczby ze względu na, na całą logistykę i trudność nie, nie zliczyliśmy, ale mniej więcej tak szacujemy, że bo zużyliśmy około dwieście kilogramów mąki, Kilka kilogramów tłuszczu, czyli masła i margaryny, dużo przypraw. No mamy nadzieję, że te szczodraki, te bułeczki szczęścia smakowały mieszkańcom Tarnobrzega. Tak naprawdę godzinę nam zeszło, żeby sprzedać taką ilość bułeczek.
Taka forma obchodów Święta Trzech Króli miała miejsce już po raz dziewiąty.
Oddajmy za mile miłość na dowód tego, że go nad wszystko kochamy z serca całego. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.